Kiedy Mojżesz ustanawiał strukturę narodu wybranego na pustyni, to ustanawiał również pewne instytucje i pewne sposoby zachowania, które były dla nich ważne po to, aby zachować własną tożsamość. I kiedy to ustanawiał, bardzo często powtarza się takie zdanie, szczególnie w momencie, kiedy jest budowany przybytek: zrób wszystko tak, jak zobaczyłeś na górze. Mojżesz, który modli się na górze Synaj, ma tam pokazane, jak ma wyglądać przybytek. I potem odwzorowuje to tylko w konkretnym przybytku, który buduje. Również to dotyczyło całej struktury i życia narodu wybranego. Święta, o których jest mowa w dzisiejszym czytaniu, są jednym z elementów właśnie tej struktury życia, która została zobaczona przez Mojżesza na górze Synaj. Bóg daje nie tylko konkretne przedmioty, elementy, prawo, ale daje również cały sposób, nowy sposób życia, według którego będą żyli Izraelici. I Kościół jest również takim nowym sposobem życia. Nie można być chrześcijaninem i żyć w taki sam sposób, jak żyliśmy przed nawróceniem, przed przyjęciem chrztu. Tym właśnie odróżniali się pierwsi chrześcijanie od całego ogromnego świata pogańskiego. Nosili ten sam strój, chodzili do tej samej pracy, ale robili to w inny sposób. Ich życie było świadectwem tego, że przyjęli wiarę w Jezusa Chrystusa. I również nasze życie powinno się w jakiś sposób różnić od tego życia, które jest wokół nas w tym świecie.
Czasem może się tak zdarzyć, że ktoś, kogo znamy ze szkoły, taki niepozorny, zwykły chłopak, zwykła dziewczyna, niczym się nie wyróżniający, nagle odnosi jakiś wielki sukces i wtedy ogarnia nas jakieś wielkie zdziwienie, a czasem pewnie nawet i zazdrość. Oczywiście to jest zła postawa, ale to pokazuje trochę, o czym dzisiejsza Ewangelia mówi, bo dokładnie tak samo mieli ci, którzy znali Jezusa od małego, od dziecka, byli z jego miejscowości i mówią, że jak to możliwe, że ten zwykły chłopak, którego znamy, syn cieśli, że on tam ma jakieś super zdolności, że nagle wszyscy za nim chodzą, słuchają jego słowa, jest wielkim nauczycielem, jak to możliwe? No i właśnie wątpią i wydaje mi się, że to jest postawa, którą należy z siebie po prostu tępić, że to nie jest tak, że oceniamy człowieka, nawet znając go trochę dłużej, ale bardzo powierzchownie, że każdy człowiek nosi w sobie wielką tajemnicę i wymaga czasu, żeby go poznać. I powstrzymajmy się od sądów. A jeśli idzie sprawa, jeśli chodzi o Jezusa, no to to jest postać już zupełnie wyjątkowa i na niego potrzebujemy nie tylko całe życie, żeby zrozumieć, kim On właściwie jest, ale całą wieczność na to będziemy potrzebowali. I to, co jest ważne, że Bóg lubi taką zwyczajność, że mógł być człowiekiem jakimś o super zdolnościach, a On był zwykłym chłopakiem, zwykłym mężczyzną i wydaje mi się, że Bóg taką zwyczajnością pokazuje się nam na co dzień, w takiej zwyczajności. Zobaczcie, że znak chleba i wina to są zupełnie rzeczy zwyczajne i niepozorne, a tam jest ukryty cały Bóg. Modlitwa. W naszym sercu pozornie nic się nie dzieje. Jest to coś zwyczajnego, zwyczajne słowa, które wypowiadamy lub nawet tylko myśli, a w tym jest obecny Bóg, bo wydaje mi się, że Bóg to jest taki specjalista, który zwyczajność potrafi zamienić w nadzwyczajność.